Witajcie drodzy widzowie, z tej strony Survival Man Jagiełło, a to jest kolejny odcinek z Fangame'ów FNAFa. Dzisiaj gramy w coś, co tak naprawdę chciałem nagrać już yy, na początku dwa tysiące dziewiętnastego, czyli Five Nights at Candy's dwa. Jak widzicie, no od tamtego czasu mocno grę przeszedłem, bo zrobiłem ją naprawdę na, na sto procent, gdzie tam na sto procent, na dwieście procent ją zrobiłem. Wszystko, wszystko co w grze jest dostępne, zrobiłem. Nie ma takiej rzeczy w tej grze, której nie przeszedłem. Yy, dlatego ją ogrywamy. Koncept mi się spodobał, bo jest bardzo prosty, bardzo łatwy. Yy, natomiast jeżeli jest się nieskupionym, to można naprawdę zginąć w pierwszych sekundach, więc... Yy, no właśnie. Jest to dosyć ciekawe doświadczenie. No i dobra, no to od czego możemy zacząć? Myślę, że możemy zacząć od nocy pią-, Myślę, że możemy zacząć od nocy piątej. No i dobra, jesteśmy sobie w takim biurze. Tutaj mamy troszeczkę Candy'ego. O, widać biurko mamy. Yy, rozkład pokoi jest dosyć podobny do FNAFa dwa, jak widzicie tą mapę. Podobnie to działa, a mechanika jest podobna do FNAFa yy, trójki. Mamy takie telefony, które przywołują animatroniki na kamerę daną, tylko że w przeciwieństwie do FNAFa yy, trzy, w którym było malutkie prawdopodobieństwo, że Springtrap może na tę kamerę przyjść, gdzie my gramy w tym, tele-, w tym Balloon Boyem, to tutaj w tym przypadku jest sto procent szans, że któryś przejdzie na tą kamerę, gdzie gramy tym telefonem. O. I jest też y, Phantom Penguin, który, który nam rozwala system kamer raz na jakiś czas i musimy zresetować. Jak, jak fantomy. No i jest to dosyć proste, natomiast jak się jest nieskupionym, to można paść. O, jak na przykład widzicie Candy, to znaczy Cindy tutaj stoi, przywołujemy na kamerę dwunastą. Dobra, y, teraz trzeba znaleźć tego. O, ten co się nam dobija do wentów, trzeba go stąd wygonić telefonem. Właśnie widać, wszedł nam Blank tutaj, nasz przyjaciel. Dobra. O, o, był ten. Nikogo nie ma w korytarzu. No ale to się nie strasznie szybko chodzą. O, ten Blank był strasznie blisko. Niech on tu przyjdzie. Jesteś tu? Jest tu. Tutaj, dobra, teraz Chestera stąd odganiamy, sprawdzam, na tej samej jest. I tu jest pełno easter eggów przy okazji. Na przykład to był, naci-, nacisnąłem na Los Pop Ghosta, wydał taki dziwny dźwięk, który nie wiem co oznacza. I to można nacisnąć tylko raz podczas nocy, bo drugi raz to już nam nie zagra. Na tej kamerze klikamy to, o, no teraz nie, bo tutaj Cindy stoi, no ale jak pójdzie, to widać. Naciskamy i, i ucieka sobie. Nie wiem czym to to jest, ale jest. Dobra, tutaj Blanka przygonimy, bo uciekł nam. No, pingwin.
I przy okazji to ta gra y, jest jedną z takich, y, jest jedną pierwszą, która ona ma, ona używa flash beacon, czyli to takie jakby światło, takie błyskające na chwilę, a powstała parę miesięcy przed Sister Location, w którym y, było, był ten flash beacon też jako oficjalny F NAF, więc jest malutkie, ale takie dosłownie mini... O. No i widać, zabił mnie Blank, bo się nie patrzyłem, nie przygoniłem go. Jest takie malutkie prawdopodobieństwo, że Scott Cawthon po prostu się zainspirował tą grą, jeżeli chodzi o ten flash beacon, chociaż ja nie wiem, czy tak było, raczej nie. Na przykład w nocy szóstej mamy Rata i Kata. W nocy szóstej jest Rat i Cat, którzy są pioruńsko szybcy. Yy, oni działają tak jak cała piątka razem, z tym, że jeszcze Rat działa jako pingwin, a Cat działa jako Chester. No i nie, że Chesterfieldy, że te papierosy czy coś, tylko że jest ich dwóch, a tu się umiera tak często. O, widać, ten cat, ten Rat był i on, on jest o wiele szybszy od pingwina. Tutaj go przyzwę. I wali mi w prawym słuchawku. Chociaż to są trochę te dźwięki zepsute, bo wali mi w prawym słuchawku, a on się dobija z lewej, jak widzicie. W prawym słuchawku, w prawej słuchawce to powinno być, ja wiem, ale trudno. Czyli tutaj jest kat? Jest kat, dobra, nikogo tu już nie ma. No akurat z szóstą nocą nie miałem tyle problemów, co raczej miałem problem z przejściem, no... No jak widzicie, co bardziej miałem problem z przejściem... Nie wiem, co tu się stało. Bardziej miałem problem z przejściem nocy ósmej trybu Nightmare, czyli noc szósta, ale dwa razy trudniejsza. O kurde, jak on jest blisko. Jesteś tu? Gdzie on jest? Tutaj, dobra. Nie, gdzie ja walę? Tutaj. Dobra. Rata. Rata faka. Tutaj jest, dobra. Boże, jaka schiza. szesnaście, jedenaście i szesnaście, dwanaście. O, ten uciekł. Nie ma go, czyli jest na piętnaście. Nie. czternaście jest. A ten dwanaście, trzynaście, jedenaście. Tutaj jest. Kurde, jak oni, jak oni szybko biegają. O, dwóch może być naraz na jednej kamerze, o czym też warto wspomnieć, ale to tylko w przypadku tej szóstej nocy. Tak normalnie reszta się nie pojawia na dwóch kamerach naraz. Tylko żeby tutaj kat nie przyszedł, znaczy rat nie przyszedł, bo będzie źle. A rat? Rat jest tu, no dobra, czyli tu nikogo nie ma. Koncept jest taki dość prosty, mało oryginalny, ale jest to dosyć satysfa- satysfakcjonujące i mówię, bardzo mi się to spodobało i wiele ludzi uważa to za najgorszą część w ogóle yy, Candy's, ale dla mnie najgorsza była trójka tak naprawdę, ponieważ trójka skupia się na minigierkach, a ja to we FNAFie zawsze wolałem grać faktycznie w grę niż w minigierki, a też samo w sobie Candy's trzy miało dość ubogi gameplay.
Dosyć nudny, przypominający w, FNAFa trzy i cztery. Co... No nie wiem. No, no bar, głównie cztery, no ale coś tam z trójki miał, nie pamiętam dokładnie co. No i mnie zabije. Yy, wiedziałem, że mnie zabije, dlatego że nie mogłem ani, ani, po, ani podnieść kamery, ani założyć. Extras możemy wejść, jest tryb siedem dwadzieścia do normalnego siedem dwadzieścia, kiedy mamy po prostu wszystkich na dwadzieścia. Oryginalnych. Szkoda, że nie ma tutaj yy, Custom Night takiego typowego, tylko jest siedem dwadzieścia i mogło być siedem pięć, ale on ci mówi, że jest siedem dwadzieścia, to jest siedem dwadzieścia. Jak widać, tutaj już są pędzi wiatry, więc trzeba uważać i no, najlepiej nie zdejmować kamer co chwilę, bo można tym pingwina łatwo przyzwać. O kurde, Blank jest bardzo blisko. Jesteś? Jesteś, dobra. No kurde, ty gnoju! Ka ten, Boże, jak on się nazywał? Candy. Candyman. Chodź tutaj, Candyman. Dobra, jest. Dobra, wszyscy są, są na swoich pozycjach. Fajnie tego pingwina uniknąłem. Tutaj jest nasz przyjaciel, już idzie. Teraz Chestera wywalamy. No jak widzicie, powtarzalne, natomiast jeżeli to... Kurde, ty debilu! Kurde, dlaczego on mi brzęczy, on mi gra w prawym słuchawku, a kurde, w prawej słuchawce. Wiem, że się będziecie pewnie tego czepiali. Gra mi w prawej słuchawce, a kurde wali z lewej strony, nie wiem czemu. Albo ja już strony mylę i mam downa, nie wiem. Chociaż no kurde, no widzę, że z tej strony, kurde! A teraz już jest z tej strony, tak? Tak. Nie zabije mnie Candy Man. Czy tam kto tam stał? Candyman stał, no. Kurde, mnie ten Candyman teraz będzie nękał po nocy. I uciekł nasz Candyman. O, akurat fajnie na Chestera się spojrzałem. A nasz kolega z rozwaloną mordą. Kolego z rozwaloną mordą. No nie, gdzie ja gram? No i... No kurde, debilu! Bilu jeden, ty. Z Bilu z Left four Deada. O, akurat świetnie się na kamerę spojrzałem. A wal mi w prawym słuchawku, już chciałem się na prawą stronę obrócić. Sas. Tutaj przyleci od razu. O, jeszcze Candyman stał. Ewentualnie go po prostu z pokoju do pokoju. I...
Mm. A, jakby co, to ta gra jest yy, tylko w cztery na trzy. W sensie, że wy kurde debilu, nie, no i mnie zabije. No już, dobranoc. Ta gra jest tylko w formacie cztery na trzy, w takim, yy, takim kwadracie jakby, no to nie... Cicho. cztery na trzy to nie jest, to jest takie o, takie o jest mniej więcej i po prostu dlatego jest taki lekko rozciągnięty ekran. I dlatego jest ten czarny pasek z boku. Yy, po prostu no nie miałem tego inaczej jak zrobić, po prostu ta gra jest w cztery na trzy, a nie mógłbym tego nagrywać cztery na trzy, bo to by wyglądało, jakbym był kurde znowu w dwa tysiące szesnastym roku. A nie jestem, a w dwa tysiące szesnastym roku nagrywałem telefonem, jak latam z Dawidem po domu, Dawid w samych gaciach chodził. Nie szukajcie tego, bo i tak to mam na prywatnym, więc nie znajdziecie żadnych z tych filmów. Chyba że jakieś lepszych, czy co? Kurde! Jak on szybko to robi! Dobra. Pik. No, no Candyman mnie zaraz zje, znaczy to jest Cindy. Czy tam stringi. Dobra. Nie no! O, jeszcze mi telefon zablokowała. Gra mi się zepsuła. A zobaczymy, co się stanie, jak Chester mi wejdzie, jak ja już nie żyję. Posłuchajmy sobie jego dźwięków. O, właśnie wszedł do wentylacji. Idzie, wentylacja jest za mną. Ciekawe, czy będę miał podwójnego jumpscare'a. No i stoi teraz za moimi plecami. Powinien mnie zabić. A tam w dupie to mam. Yy, dobra, to by było na tyle. Yy, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Yy, macie w opisie playlistę z fangame'ów, możecie w opisie pobrać tą grę, macie też link. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i yo!